Cześć, witam Was bardzo cieplutko. U mnie dzisiaj taki haul zakupowy, filmik, którego bardzo dawno nie było na moim kanale. Jak w ogóle pamiętacie, ci co oglądali mnie dużo, dużo wcześniej, mój kanał był tylko stricte taki kosmetyczny, pokazywałam zakupione kosmetyki i zużyte kosmetyki. W tej chwili troszeczkę to się zmieniło, ponieważ moje zainteresowania też poszły trochę w innym kierunku. I wiecie, to jest tak, że człowiek cały czas się zmienia, cały czas się rozwija i tak powinno być. Ja kosmetykami nadal się interesuję i do makijażu, i pielęgnacyjnymi, z tą różnicą, że zaczęłam interesować się bardziej kosmetykami pochodzenia naturalnego i zaczęłam sama eksperymentować z ziołami, z maceratami i tym podobnymi mazidłami i sama zaczęłam troszeczkę robić takie kosmetyki. Jak będę miała odbiorców i osoby chętne, które też interesują się tą tematyką, mogę od czasu do czasu też nagrać filmik z takimi domowymi na przykład kosmetykami. Czyli zaczynamy. Może zacznę od tego, co widzicie na pierwszym planie, czyli moje siwe, brzydkie włosy. Postanowiłam dzisiaj w sobotę kupić w końcu jakąś farbę do malowania włosów. Nie wiedziałam oczywiście, jaką farbę kupić. Poszłam do sklepu fryzjerskiego, zdałam się na panią, która sprzedaje i doradziła mi, żeby kupić farbę taką przeznaczoną do siwych włosów. I to jest taka farba. To jest numerek szósty, ciemny blond. Dajcie znać, czy miałyście kiedyś okazję używać takiej farby. Farba oczywiście wymaga jeszcze utleniacza i tu jest taka woda sześcioprocentowa, utleniacz sześć złotych chyba kosztował, farba dwanaście. Ja mam zamiar pomalować sobie tylko same odrosty i przeciągnąć trochę farbę na długości włosa, z tego względu, że moje włosy są no, w złej kondycji i są takie no, zniszczone i przerzedzone, połamane, suche i nie chciałabym ich traktować jakoś bardzo chemicznie, dlatego tylko same odrosty muszę zrobić. I do tego też Użyję takiego pędzelka, dwa i pół złotego, pędzelek specjalnie do farbowania włosów i taka miseczka, cena około pięć złotych, z pomiarką, z taką miarką w środku, również do malowania włosów. Oczywiście nie będę się tu chwaliła, że ja sama będę malowała. Poproszę moją córcię, żeby dokonała tego fryzjerskiego zabiegu. Kupiłam takie maleństwo aloe vera. To jest oczywiście spray aloesowy, naturalny, prawie w stu procentach, czterdzieści pięć mililitrów. Wzmacnia włosy i wpływa regenerująco na skórę głowy. To jest naprawdę fajna rzecz, jak ktoś ma problemy takie skórne, świąd, podrażnienie, pieczenie, to bardzo fajnie ten produkt łagodzi. Kupiłam też u mnie nowość, to jest taki szampon do włosów i to jest Scandia Cosmetics, regenerujący szampon do włosów. Pozwólcie, że przeczytam, z zawartością ekstraktu z hibiskusa, lnu oraz jedwabiem i keratyną. I zobaczymy, jak on będzie się sprawdzał. Skład jest nawet taki dosyć e, krótki. E, Doskonale odbudowuje zniszczone włosy, czyli do włosów zniszczonych. E, Pojemność dwieście mililitrów, e, cena osiemnaście złotych. Jak miałyście do czynienia z tą firmą Scandia Cosmetics, to bardzo proszę, powiedzcie mi, co o niej sądzicie. Nie miałam nic do mycia twarzy i moja córcia też. I my zazwyczaj używamy no, podobnych tych kosmetyków, chociaż ja oczywiście mam już skórę dojrzałą i z, z problemami zmarszczkowymi, i ona y, taką młodziutką, może bardziej z tendencjami do y, różnych, y, trądzi, do różnych krostek zmian trądzikowych, ale tak niekoniecznie. Y, I używamy takich uniwersalnych kosmetyków, czasami y, jednakowych razem. I tutaj mamy taki kosmetyk Tołpa, krem, kremowy żel do mycia twarzy, enzymatyczna odnowa, sezam plus dynia, dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego, sto procent wegan. I zobaczymy, jak będzie właśnie sprawował się ten produkt. On jest taki troszeczkę z zawartością enzymu z ananasa, czyli złuszcza ten martwy naskórek i regeneruje, odbudowuje naszą skórę. Także to jest to.
Z kosmetyków kupiłam jeszcze naturalne masło Shea. I to nie wiem, czy mi się tutaj wyostrzy, żeby Wam pokazać. sto procent naturalne, nierafinowane masło. Ono jest takie w zapachu niezbyt ciekawe. Moja Karolcia to w ogóle nie chce go dotykać, bo mówi, że zapach jest okropny. Mi się wydaje, że jest to zapach takiej mm, wełny owczej. Coś takiego, taką Afryką dosłownie czuć. I jest to masło bardzo gęste, bardzo treściwe, bardzo odżywcze i naprawdę ratuje moją skórę popękaną na dłoniach, yy, suchą skórę też na twarzy. Naprawdę ja tego masła używam też pod oczy yy, na noc i yy, rano człowiek wstaje takie wszystko takie, wiecie, wyprasowane, takie ujędrnione, takie nawilżone, yy, ta skóra taka napompowana. Świetny produkt. Jest to produkt, którego można używać tak bezpośrednio na skórę i można też oczywiście dodawać do różnych mieszanek domowych, do domowych kremów. Ja też go kupiłam właśnie, no niewielką pojemność, żeby po prostu mi się też nie psuła. Także bardzo serdecznie Wam polecam. sto gram, sto mililitrów, cena około dziesięć złotych, ale naprawdę wart produkt każdej ceny. Ja często wcześniej kupowałam takie masła zapachowe ze starej mydlarni, z dodatkami różnymi zapachowymi, ale naturalne masło bez dodatków jest naprawdę dużo, dużo lepsze, także polecam Wam. Kupiłam również naturalny taki olej arganowy z pipetą i można go stosować bezpośrednio na skórę twarzy, dłoni, całego ciała i włosów, jak również jako dodatek do różnych kremów, kremów zakupionych w drogerii i tych domowych takich kremów. Można także dodawać do odżywek do włosów. Bardzo, bardzo dobry produkt i to jest sto procent naturalny, zimno tłoczony olej arganowy. sto mililitrów, też niewielka pojemność, ale wiecie, lepiej kupić mniejszą i zużyć, niż gdyby kupić większą i miała nam się zepsuć czy zjełczeć. Jeśli chodzi o olejki, to kupiłam też taki olejek, on też jest naturalny i to jest olejek z granatu, kupiony w Rossmannie, Alterra.
Olejek pojemności trzydzieści mililitrów, około tam ponad dziesięć złotych z pompką. On ma dosyć silny zapach i ja go kupiłam w takim celu, żeby robić sobie masaże. Ja kiedyś Wam wspominałam o tych masażach, ale jak to często bywa, sama z nich przez jakiś czas zrezygnowałam i chciałabym do nich powrócić, także dobrze mieć fajne olejki do masażu, które po prostu są tłuste, nie wsiąkają tak od razu w skórę, tylko ładnie się rozprowadzają i pozwalają naszym dłoniom fajnie sunąć po skórze. I tutaj Wam pokażę taki własnoręcznie robiony przeze mnie tonik do twarzy. Ja go zrobiłam z myślą o mojej córci, bo to jest bardziej taki tonik na problemy skórne typu trądzik, ale też on świetnie nadaje się do każdego rodzaju skóry, ponieważ tonizuje ją, zmiękcza, wygładza. Jest tam wywar z bluszczyka kurdybanka, ocet jabłkowy, woda czysta, demineralizowana i troszeczkę parę kropel olejku cytrynowego. Naprawdę świetny tonik. Popatrzcie, nawet ten kolor jest jakiś śliczny, prawda? A jeżeli chodzi o te buteleczki, to kupiłam takie dwie do domowych kosmetyków i zobaczcie, jakie one są urocze. Te buteleczki są w Tedim. Jedna kosztuje około pięć złotych, chyba tak, pięć, nawet pięć złotych albo cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja kupiłam dwie buteleczki i one naprawdę świetnie się sprawdzają. Tutaj jest taki koreczek, taki słodki i świetnie wygląda taki właśnie kosmetyk własnej roboty na toaletce. I właśnie ten tonik można przechowywać w lodówce, a można przechowywać po prostu tak w pokoju, w temperaturze pokojowej i on się nam tak szybko nie zepsuje, bo uwierzcie mi, zużywa się go szybko i z wielką przyjemnością. Jeśli chodzi o mm, takie pojemniczki na kosmetyki, to kupiłam w Ikei taki trzypak yy, słoiczków. Ja akurat zakupiłam z myślą o domowych tych mazidłach, kremach, bo wiecie, zabrakło mi już tych takich pojemników z odzysku, na przykład po starych kremach, czy stosowałam też takie, zużywałam maleńkie po koncentracie pomidorowym słoiczki, te mniejsze i takie troszkę większe, bo robię różnego rodzaju maceraty i gliceryty i brakuje mi tych słoiczków i jak właśnie mój mąż zobaczył te słoiczki w Ikei, to powiedział, żebym sobie wzięła właśnie na te swoje kremy i one są fajne, bo mają tutaj Takie fajne zamknięcie i te gumki, które po prostu nie dopuszczają do środka powietrza. Także takie trzy słoiczki. Całość kosztowała piętnaście złotych, czyli wychodzi pięć złotych za słoiczek. Z zakupów w Ikei to jeszcze mam coś takiego. Popatrzcie, jaki przepiękny aloes. Zazwyczaj u mnie w domu kiedyś był taki aloes drzewiasty i on nie był taki urodziwy, nie, nie wyglądał ładnie, ale ten wydaje mi się, że naprawdę wygląda bardzo ładnie. Jeszcze jak dokupię mu jakąś doniczkę taką y, fajną, bo muszę dokupić. Kupię jeszcze ziemię do y, kaktusów i będę musiała zrobić miejsce w nasłonecznionym oknie, ponieważ ten y, kaktus potrzebuje dużo y, słońca, no i nawet powiem, że ciepła. Także to jest y, też zakup, ostatni mój. Takie są mięsiste, fajne te liście i dosyć ciężkie. Będę go stosować też troszkę kosmetycznie. Ja kupiłam go też w tym celu, nie tylko dla ozdoby, ale też żeby go używać trochę do moich kosmetyków. Także piękny, prawda? To. I kupiłam jeszcze, może na końcu Wam pokażę, taki stolik na balkon, bo wiecie, teraz czas mebli ogrodowych i balkonowych się zaczął, także trzeba troszeczkę zająć się balkonem. Kupiłam stolik i będę kupowała też kwiaty, bo mam jeszcze niezagospodarowany balkon. I pokażę Wam jeszcze dwie książki, już ostatnia, ostatni zakup. Dwie książki, które kupiłam. To będzie Sekretne życie drzew. To jest książka taka, wiecie, mówiąca o drzewach. Ja jeszcze jej do końca nie przeczytałam, ale bardzo fascynuje mnie świat właśnie taki roślinny, drzewa bardzo kocham. I dużo słyszałam o tej książce, postanowiłam, że ją kupię i trochę dowiem się więcej o drzewach. Wiem, że są to istoty, które czują, które po prostu mają swoją wielką energię i z którymi można rozmawiać, do których można się przytulać i one walczą o światło, o pokarm, o wodę i one też cieszą się i cierpią. Także to jest książka, która po prostu otwiera przed nami sekretny świat, którego nie znamy.
Teraz jest czas na bicie mojego zegara. I druga książka troszkę w ogóle z innego y, tematu, obejmująca inny tem- temat, to jest Biologia przekonań Bruce'a Liptona, y, czyli twórcy epigenetyki. Y, dużo słyszałam o tej książce. Y, autora nieraz y, słuchałam jego wywiadów w internecie, no i postanowiłam, że taką książkę sobie zakupię i y, przeczytam. To jest, jest to temat dotyczący naszej podświadomości, czyli troszeczkę taka, taki rozwój osobisty. Także zobaczymy, czy spodoba mi się ta książka, ale myślę, że tak. Jeszcze jej nie zaczęłam czytać, bo te, temat mnie bardzo interesuje. Cóż, zabieram wam je, Was jeszcze na balkon, pokazuję ten stolik. I zobaczcie, tutaj jest właśnie ten stolik. On jest nawet taki spory. Tutaj mam takie stare jeszcze krzesło. Uprałam właśnie poduchę i e, brakowało mi stolika. I ten stolik jest nawet taki spory, że można tutaj świetnie nawet i zjeść, napić się kawy, czy um, delektować się ciastkiem. I on jest fajny, ponieważ on jest drewniany, cały jest z drewna i jest składany. Także jak będzie nam przeszkadzał, czy nie będzie potrzebny, można go złożyć na płasko, postawić gdzieś z boku. I naprawdę uważam, że dobry był to zakup. W tej chwili on jest taki dosyć jasny. Ja już prosiłam męża, aby kupił mi taką ciemną bejcę i troszeczkę go pomalował ciemniejszą bejcą. I wtedy będzie może bardziej pasował mi do tych moich patyków, które tutaj mam na balkonie. Także to jest to. Będę musiała zająć się zagospodarowaniem mojego balkonu, czyli kupić kwiaty. Także na dzień dzisiejszy Was serdecznie pozdrawiam i żegnam się z Wami do następnego razu. Pa!